Starostwo Powiatowe w Dębicy i poseł na Sejm R P Krzysztof Sobolewski zachęcają uczniów szkół ponadpodstawowych do wzięcia udziału w konkursie polegającym na napisaniu opowiadania związanego z historią Żołnierzy Niezłomnych.
Konkurs polega na napisaniu opowiadania opartego na prawdziwych wydarzeniach historycznych, które miały miejsce tutaj u nas na terenie powiatu dębickiego, na opartego, opowiadania opartego na prawdziwych osobach, prawdziwych wydarzeniach. Mamy na celu tym konkursem propagowanie właśnie tych osób, tych bohaterów, którzy no, po wojnie musieli zmagać się z tym aparatem, który zamiast docenić żołnierzy, którzy walczyli, jeszcze w no, bardzo brutalny sposób ich represjonował.
Celem konkursu jest między innymi popularyzacja Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych, obchodzonego pierwszego marca, zainteresowanie młodzieży losami Żołnierzy Wyklętych Niezłomnych oraz utrwalanie w pamięci postaw i wydarzeń historycznych zasługujących na uznanie.
Dębica, powiat dębicki i w ogóle Podkarpacie to jest kopalnia takich życiorysów, z których można by dzisiaj, z których dzisiaj byśmy nie, nie stworzyli z dziesięciu osób nawet. E, Tym bardziej, że zbliża się pierwszego marca, Dzień Pamięci właśnie Żołnierzy Wyklętych i to jest świetna, mm, świetny czas, żeby młodzież zachęcić do tego, żeby zaczęli czytać, interesować się, zapytali, no już coraz, coraz, coraz trudniej, żeby zapytali babcię czy dziadka, ale jeszcze jakieś osoby, które żyją i pamiętają te czasy, żeby poszli do biblioteki, żeby poszli w teren, zobaczyli, gdzie jest jakiś pomnik, gdzie są jakieś tablice upamiętniające tych żołnierzy. W piękne mamy karty we wszystkich prawie miejscowościach powiatu dębickiego i wystarczy się naprawdę zainteresować, napisać opowiadanie. Tutaj podziękowania wielkie do pana posła Krzysztofa Sobolewskiego, który również się włączył w organizację tego konkursu, pana dyrektora biura, pana, pana posła, pana Pawła Ciszczonia, za nagrody, które zostały ufundowane.
Termin składania prac upływa dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Szczegóły, regulamin oraz formularze zgłoszeniowe znajdują się na stronie Starostwa Powiatowego w Dębicy.